Dolina Cybiny to wyjątkowy zakątek na mapie Poznania. Cieszy się ona coraz większą popularnością ze względu na swoje wyjątkowe walory przyrodnicze i rekreacyjne. Postanowiliśmy sprawdzić, czy duży zakład produkcyjny przemysłu motoryzacyjnego może osiągnąć neutralny wpływ na otaczające środowisko. Dzięki uprzejmości firmy Volkswagen mieliśmy okazję bez ograniczeń zajrzeć do wnętrza zakładu i przekonać się, co firma Volkswagen robi, aby zminimalizować wpływ swojej działalności na Dolinę Cybiny. Szczególnie zainteresowało nas 5 aspektów środowiskowych, na które według nas powinna mieć znaczny wpływ działalność tak dużego zakładu produkcyjnego. Są to gospodarowanie energią, szczególnie w zakresie energii elektrycznej i cieplnej, minimalizacja zanieczyszczeń powietrza, oszczędne zużycie wody, troska o tereny zielone, a także zarządzanie odpadami, szczególnie w zakresie recyklingu opakowań logistycznych. Postanowiliśmy zapytać, jakie cele środowiskowe wyznaczył sobie globalnie koncern Volkswagen, mając na względzie minimalizację swojego wpływu na postępujące zmiany klimatyczne.
Podstawą wytycznych strategicznych w zakresie ochrony środowiska koncernu Volkswagen jest misja Go to Zero. W ramach tej misji mamy cztery główne filary, które dotyczą ochrony klimatu, oszczędności wykorzystania zasobów, ochrony ekosystemów oraz ładu korporacyjnego. W ramach tej misji wszystkie zakłady produkcyjne koncernu Volkswagen do roku 2050 mają osiągnąć tak zwaną neutralność klimatyczną pod względem emisji dwutlenku węgla.
W zakresie jakości powietrza firma wyznaczyła sobie również ciągłe ograniczanie zużycia materiałów rozpuszczalnikowych, skutkujące zmniejszeniem emisji lotnych związków organicznych. Zapewniono także przestrzeganie przepisów, norm i dobrowolnych zobowiązań w zakresie ochrony środowiska poprzez wprowadzenie i monitorowanie skutecznych systemów zarządzania. A jak wygląda gospodarowanie energią w praktyce?
Nasza fabryka w Poznaniu potrzebuje rocznie około 75 GWh energii, co jest porównywalne z zapotrzebowaniem przez prawie 16 tysięcy gospodarstw domowych. Cała ta energia pochodzi ze źródeł odnawialnych, to znaczy z farm fotowoltaicznych czy elektrowni wiatrowych. To bardzo dobra wiadomość. Oznacza bowiem, że nie jest potrzebne spalanie węgla, gazu, ropy, aby pozyskać energię elektryczną do realizacji wszystkich procesów produkcyjnych w fabryce w poznańskim Antoninku.
Dzięki stałemu unowocześnianiu procesu produkcyjnego, a także świadomym pracownikom, którzy wiedzą, jak oszczędzać zasoby, a czasami sami zgłaszają pomysły na kolejne optymalizacje, udaje się nam zmniejszyć zużycie energii elektrycznej o kilka procent rocznie. Daje to nam ogromne oszczędności.
Zmniejszenie zużycia energii elektrycznej przyczynia się do oszczędzania zasobów koniecznych do jej wytworzenia. A czy można odzyskać energię cieplną, która generowana jest w procesie produkcyjnym?
Jesteśmy w lakierni. To tutaj poszczególne samochody nabierają kolorów zgodnie z oczekiwaniami naszych klientów. Proces lakierowania kataforetycznego w tzw. kąpieli VBHKTL polega na zanurzaniu karoserii w specjalnych wannach i wymaga utrzymywania stałej podwyższonej temperatury cieczy. Ciepło konieczne do podgrzewania tych stref uzyskiwane jest częściowo z odzysku z innej części fabryki, gdzie znajdują się dopalacze gazów oraz suszarki lakierowanych elementów. Mówiąc w skrócie, odpadowa energia cieplna wykorzystywana jest tutaj w wymiennikach powietrze-woda, gdzie uzyskiwane są temperatury procesowe. Łączna oszczędność to 27,6 GWh energii. W tym czasie zaoszczędziliśmy również 2 300 000 m3 gazu ziemnego.
A czy są inne sposoby na odzyskanie wygenerowanego ciepła?
Dział techniki zakładowej wdrożył projekty, które umożliwiają wykorzystanie ciepła odpadowego ze sprężarek oraz ciepła odpadowego z wody chłodzącej. Ciepło to po przetworzeniu w wysokotemperaturowych pompach ciepła kierowane jest do instalacji technologicznych w lakierni oraz do instalacji w kotłowni zakładowej, gdzie dalej wykorzystywane jest do ogrzewania hal, biur oraz pomieszczeń. Wdrożono projekty pozwalają zaoszczędzić gaz ziemny oraz wodę. Dzięki tym projektom zaoszczędziliśmy około 730 tysięcy m3 gazu, a to przekłada się na redukcję emisji CO2 około 1500 ton rocznie. W tym samym projekcie również zaoszczędziliśmy wodę w chłodniach wyparnych i rocznie dzięki temu oszczędzamy około 5000 m3. Obecnie instalacje odzysku pracują w pełnym obciążeniu. Produkują energię cieplną o mocy około 1400 kW. Taką energią można by zasilić około 100 gospodarstw domowych. Wdrożone instalacje przynoszą oczywiście duże oszczędności finansowe dla naszej firmy.
Firma Volkswagen posiada w Poznaniu jeszcze jeden zakład. Obchodząca w tym roku 25. rocznicę powstania odlewnia Volkswagen Poznań jest drugą największą odlewnią w koncernie i jedną z największych w Europie. Przy wytapianiu aluminium generowane są ogromne ilości ciepła, które jak się okazuje mogą zostać wykorzystane w innych celach niż do samego procesu wytapiania. Wspólnie z firmą Veolia Volkswagen Poznań wdrożył projekt zakładający wykorzystanie ciepła odpadowego pochodzącego z pieców odlewniczych do ogrzania 6,5 tysiąca mieszkań w okolicach odlewni, położonych w dzielnicach Górczyn oraz Wilda. Jak jeszcze firma dba o zmniejszenie emisji dwutlenku węgla do atmosfery?
Jeden z najważniejszych celów, jakie firma postawiła sobie w misji środowiskowej Go to Zero, to minimalizacja emisji dwutlenku węgla przez wszystkie zakłady produkcyjne Volkswagen Poznań tak, aby całkowity ich bilans w zakresie emisji dwutlenku węgla do atmosfery do roku 2050 był równy 0. Na przestrzeni ostatnich 10 lat zakłady produkcyjne Volkswagen zmniejszyły emisję dwutlenku węgla o ponad 80% ze względu na 100% pokrycie zapotrzebowania na energię przez zakłady produkcyjne, wyłącznie z odnawialnych źródeł energii.
Ważną inicjatywą, którą realizujemy w Volkswagen Poznań, jest zalesianie. To pomysł, który realizujemy konsekwentnie od 2012 roku we współpracy z Lasami Państwowymi i Nadleśnictwem Babki. W ten sposób wspólnie właśnie z lasami oraz rękoma również naszych pracowników w geście wolontariatu zasadziliśmy dotychczas 20 hektarów lasu. To jest aż 100 tysięcy drzew, które pozytywnie wpływa na jakość powietrza również tutaj w Dolinie Cybiny, ponieważ las, o którym mowa, jest zasadzony w bezpośredniej bliskości naszego zakładu Volkswagen Poznań w Antoninku. Nie poprzestajemy na tych zwykłych, można powiedzieć, tradycyjnych działaniach związanych z zalesieniem, ponieważ od roku 2021 w ramach zalesień uruchomiliśmy kolejny innowacyjny projekt, który nosi nazwę Las Węglowy. Mówimy o nim również jak o lesie przyszłości, ponieważ jest to las, który posiada dwukrotnie większą pochłanialność dwutlenku węgla. A dzieje się to dlatego, że on wymaga specyficznej gospodarki leśnej. To znaczy, że wspólnie z leśnikami nasi pracownicy zarówno sadzą gatunki, które rosną bardzo szybko, ale również pomiędzy już istniejący las zasadzają tak zwane drugie piętro lasu, co można powiedzieć wygląda w taki sposób, że obok dojrzałych dużych drzew są zasadzane przez nas małe sadzonki. No i w ten sposób właśnie zwiększamy pochłanialność przez biomasę, która znajduje się w lesie. Jestem przekonana, że projekt, który zainicjowaliśmy jako Volkswagen Poznań w roku 2021, który kontynuujemy również w tym roku, będzie również miał swoją kontynuację w kolejnych latach. Tym działaniem powodujemy, że jakość powietrza w otoczeniu naszego zakładu, ale również w otoczeniu właśnie Poznań Antoninek, w otoczeniu domów mieszkańców Doliny Cybiny będzie lepsza.
Według dotychczasowych analiz każdy hektar lasu węglowego dodatkowo pochłonie 37 ton węgla w okresie 30 lat. A jaki wpływ wywiera firma na zasoby wody w Dolinie Cybiny?
Procesy produkcyjne w przemyśle motoryzacyjnym wymagają ogromnych ilości wody służącej głównie do obróbki powierzchni, nakładania powłok w kabinach lakierniczych, mycia, płukania, chłodzenia, odpylania, a także w systemach klimatyzacji i ogrzewania. Pośród różnych procesów produkcyjnych w przemyśle motoryzacyjnym wykończenie metali oraz lakierowanie powodują największe zużycie wody. Woda potrzebna jest nie tylko do produkcji powłok i lakierów samochodowych, które tworzone są na jej bazie, ale także do regularnego czyszczenia urządzeń do obróbki i lakierowania. Dobra wiadomość to fakt, że firma ciągle usprawnia procesy lakierowania celem ograniczenia zużycia do absolutnego minimum.
W jaki sposób udaje się zatem zmniejszyć zużycie wody w fabryce?
Znajdujemy się w Antoninku w obszarze montażu końcowego nieopodal kabiny zraszania. Poprzez szereg wdrożonych optymalizacji, takich jak zamknięcie obiegu wody, inteligentne sterowanie zaworami czy wdrożenie automatycznego procesu zarządzania stacją filtracji, udało nam się uzyskać 95% odzysk zużytej wody.
Woda, którą udało się odzyskać dzięki tym innowacjom, poddawana jest dalszym procesom oczyszczania, tak by można ją było ponownie wykorzystać w procesie produkcyjnym.
W procesie lakierowania karoserii zainstalowaliśmy układ filtrowania wody tak zwaną metodą odwróconej osmozy, co znacznie ograniczyło ilość zużywanej wody zdemineralizowanej niezbędnej do zachowania odpowiednich parametrów jakościowych w kąpielach. W obecnych stacjach uzdatniania wody na terenie fabryki stosuje się techniki membranowe i parowania, które pozwalają na ponowne wykorzystanie większości wody z procesów produkcyjnych.
A co w takim razie dzieje się z wodą, której nie uda się ponownie wykorzystać?
Jesteśmy na obszarze oczyszczalni ścieków. Na oczyszczalnię trafiają ścieki z linii VBH, KTL, z body washera oraz m.in. z myjki. Do zadań w laboratorium należy analiza parametrów fizykochemicznych ścieków nieorganicznych, organicznych, jak również metali ciężkich. Pracujemy m.in. na takich aparatach, urządzeniach jak chromatograf gazowy, jonowy, ASA, TOC, ekstraktor, chromatograf, pH-metry, konduktometry. Dbamy o to, żeby ściek, który opuszcza zakład, nie miał negatywnego wpływu na środowisko zewnętrzne.
Po szczegółowej analizie laboratoryjnej ścieki zostają przekazane do miejskiej oczyszczalni ścieków, gdzie podlegają dalszemu oczyszczaniu. Dowiedzieliśmy się, że planowane jest wykorzystanie części oczyszczonej wody deszczowej na potrzeby podlewania terenów zielonych.
W najbliższym sąsiedztwie fabryki w Antoninku w ścisłej współpracy z Lasami Państwowymi zdecydowano o posadzeniu 20 hektarów lasu, spośród których 17 zostało przekształcone w wspomniany wcześniej las węglowy, pozwalający na znaczne zwiększenie pochłaniania dwutlenku węgla przez każdy zagospodarowany hektar zieleni. Pracownicy dbają również o tereny zielone wokół swoich fabryk. Na przykład teren wokół fabryki we Wrześni postanowiono zamienić na łąki kwietne i łąki miododajne. W tym celu zasiano ponad 20 gatunków roślin kwitnących, natomiast z inicjatywy wrzesińskiej załogi na terenie zakładu uruchomiona została pasieka z 25 ulami. A miód z logo Volkswagen trafił do zakładowej kantyny. Również w fabryce w Poznaniu, wcielając ideę ochrony bioróżnorodności, posadzono drzewa oraz zaadaptowano tereny zielone, które będą służyć wszystkim pracownikom. Skomplikowany proces produkcji samochodów wymaga wykorzystania sporej ilości opakowań logistycznych. Wiele z nich wykorzystywanych jest wielokrotnie. A co dzieje się z niewykorzystanymi odpadami produkcyjnymi?
Proces produkcji samochodów oraz odlewania części prowadzony jest w taki sposób, aby redukować i minimalizować ilość powstających odpadów. W celu racjonalnego gospodarowania odpadami Volkswagen Poznań opracowana została koncepcja gospodarki od momentu ich wytworzenia aż do procesu przetwarzania odpadów. Volkswagen Poznań przywiązuje dużą wagę do odzysku surowców wtórnych, m.in. tworzywa sztucznego, makulatury czy też papieru. Segregacja odpadów prowadzona jest w miejscu wytwarzania. Wytworzone odpady dzięki temu poddawane są ponownemu przetwarzaniu w procesie prowadzonym przez firmy zewnętrzne.
Wsiadając do samochodu rzadko zastanawiamy się, jak skomplikowanym procesom produkcyjnym musiał zostać poddany, zanim pojawił się w salonie. Procesy te wymagają niemal ciągłego zużycia zasobów, wody, energii czy materiałów do produkcji. W trakcie wizyty w firmie Volkswagen mieliśmy okazję bliżej przyjrzeć się działaniom, jakie firma wykonuje, aby zmniejszyć obciążenie dla środowiska. Ambitny plan, zakładający zeroemisyjność do roku 2050 oraz ogromne inwestycje w nowoczesne i ekologiczne procesy produkcyjne powodują znaczne oszczędności w zakresie zużycia zasobów. Natomiast odzysk wody i ciepła oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych ostatecznie przyczyniają się do spowolnienia postępujących zmian klimatycznych. Pozostaje mieć nadzieję, że kierunek zmian obrany przez poznańską fabrykę samochodów dostawczych niedługo stanie się standardem w przemyśle motoryzacyjnym. Chociaż nadal jest mnóstwo do zrobienia, to wdrożone już w fabryce działania pozwalają z nieco większym optymizmem spojrzeć w przyszłość Doliny Cybiny i całej naszej planety.